Nasi klienci często pytają, kiedy warto wejść w postępowanie restrukturyzacyjne. Warto pamiętać, że aby mieć zdolność restrukturyzacyjną, czyli móc otworzyć postępowanie restrukturyzacyjne, należy spełnić przede wszystkim jedną z dwóch przesłanek. Pierwsza przesłanka to jest niewypłacalność, ale druga, ważniejsza, to jest zagrożenie niewypłacalnością. W przeciwieństwie do postępowania upadłościowego możemy próbować ratować nasze przedsiębiorstwo już jeszcze przed utratą zdolności płynności finansowej. Wobec czego na pytanie, kiedy otworzyć postępowanie restrukturyzacyjne, odpowiedź powinna brzmieć: im szybciej, tym lepiej. Z racji tego, że jak zauważymy, że coś w naszym przedsiębiorstwie zaczyna być nie tak, zaczynamy tracić tą płynność finansową, to im wcześniej zareagujemy, tym mamy większą szansę na sukces i szybsze rozwiązanie naszych problemów finansowych. Wobec czego, jeżeli w Twoim przedsiębiorstwie coś już jest nie tak, warto się do nas odezwać, na pewno znajdziemy dla Ciebie rozwiązanie.